To niemożliwe. Właściwie przypadek jest słowem bez sensu, bo, bo nie ma niczego bez przyczyny. Animo to nie przyczyna. To skutek.
Ja w ogóle to nie wierzę w to, że to jest dziesiąty raz. Nie mieści się w głowie.
Bo ani możliwości nie ma, ani e, mocodawców też nie ma, a wszystko się kręci, animuje i jak zwykle jest cudownie w Kwidzynie.
Festiwal ANIMO – это прогрессивная мысль театра кукол.
Hmm. Wydaje mi się, że ten festiwal, festiwal wspaniale oddziałuje właśnie na ludzką duszę. Teatr lalek pokazany inaczej, a nie dla dzieci.
It's giving soul to object. That means animation.
Animation.
To, to pass soul to dead matter, which could be a piece of wood, could be a piece, a costume, whatever. So that's animation, to animate objects. Therefore, Animo. Animo is the soul, actually.
Okay, okay.
Trudno jest pewne rzeczy udźwignąć. A w sztuce krytycznej temat pamięci, pamięci historycznej, zarówno z perspektywy własnego doświadczenia, jakby, jak również podjęcia tego w zupełnie innym czasie, przez zupełnie inne pokolenie, jest niezwykle trudny i nie ma tu jednej odpowiedzi. Czy teatr lalek powinien w takie tematy wkraczać? O tym będziemy rozmawiać za chwilę.
Dlaczego przychodzę na nim od początku? Bo to karma dla duszy, to jest tydzień wyjęty z rzeczywistości.
Bo jest fajnie, poznaje się fajnych ludzi.
Dlatego, że was kocham.
Wkładają w to masę serca, przede wszystkim pasji. Przede wszystkim jest to coś zupełnie nowego w Kwidzynie od dziesięciu lat i dobrze, że, że się coś takiego dzieje.
Mhm. Bo moja córka tutaj jest organizatorem. Nie pojechałam specjalnie dzisiaj na operę, bo chciałam być.
Przed Państwem na scenie spiritus movens całego festiwalu, capo di tutti capi całej polskiej sceny lalkowej, jedyna i niezrównana Dorota Anna Dąbek.
Oj, przestań, cicho jej! I taką sroczkę ma, co śpiewa. Przestań, już nie mogę. Przestań gadać! I taką sroczkę ma, co śpiewa i woła.
Pani dyrektor, ja przepraszam bardzo, ale e, chodzi mi o jedną rzecz tutaj.
Tak. No, no.
E, właśnie wziąłem, właśnie, właśnie wziąłem, wziąłem gazetkę
Czy to aby na pewno jest mój głos? Czy to aby na pewno jest jego głos?
No.
festiwalową do rąk, prawda? Tak przeglądam, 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 nie? Nic. Ja się pytam, gdzie jest wywiad z głosem festiwalu?
To trzeba do tych, co te gazety prowadzą.
Do redakcji naczelnej.
Proszę pani, proszę pani, nawet zapowiedzi, że przyjeżdżam na ostatni dzień.
Do redaktor naczelnej.
Nic.
No widzisz, no,
Nic. I
Mało tego.
za, za, niedopatrzenie.
to jest, i to jest, proszę pani, e, skandal.
Niedopatrzenie.
Ja uważam, że e, nie będę czytał do końca tej gazety. No.
I on zbiera w tej chwili materiał. To jest jego pożywka, on tym żyje.
To jest sprawa, e, która uważam, że nie jest zakończona.
Może już nas nie być.
Tak?
Dobrze.
Nie.
Że za rok znowuż dam głos, nie?
No oczywiście.
Na Animo.
Oczywiście.